Panie prezesie, jakie były największe osiągnięcia firmy w 2023 roku i jaki to będzie miało wpływ na przygotowanie do wyzwań w tym roku?
Największy sukces, jaki odnieśliśmy w ubiegłym roku, to realizacja kontraktu dla polskich linii kolejowych, kontraktu na dostawę bezpodsypkowej nawierzchni budowanej łącznicy między Łodzią Fabryczną a Łodzią Kaliską. Jest to największy sukces, dlatego że to jest największy projekt polskich linii kolejowych z nawierzchnią bezposypkową, jaki jest obecnie realizowany w naszym kraju.
Dzisiaj zastanawiamy się też, czy branża budowlana jest sexy i zadajemy to laureatom wyróżnienia Osobowość Branży. Czy praca dla tej branży jest ekscytująca?
Bardzo ekscytująca. Branża jest wymagająca. W infrastrukturze odpowiadamy za ruch pasażerów, czy to samochodowy, czy kolejowy, także wymagania są bardzo wysokie, a branża jest też bardzo chłonna na innowacje, na nowe technologie, a tym my się zajmujemy, także cały czas jesteśmy, że tak powiem, sexy.